Czad, dzisiaj zdarzyła się najgorsza rzecz, jaka możliwa była. Słuchaj tego. Budzę się dzisiaj rano, nie? jedenasta z minutami, dziesiąta z minutami chyba. Budzę się rano, no i czuję, że jestem przeziębiony, nie? Że mi gardło boli, w głowie mi się kręci, głowa mnie boli, biorę jakieś lekarstwa, faszeruję się, no i wiem, że muszę zaraz wychodzić na budowę, bo tam muszę tak po pierwsze zapłacić hydraulikowi, muszę opowie- powiedzieć o, o tym brodziku, yy, muszę mu pogadać a propos, no ogólnie tam dopilnować paru rzeczy. Czad. <laughs> Przychodzę tam, okazuje się, że tak, tam jest wyglazurowana jest cała powierzchnia, nie można chodzić, tam jest, yy, łazienka jest całkowicie rozkuta, nie ma kompletnie nic. Pyłu, co nie wie, co ogromnie, gorąco w środku. Yy, wiertara ci napierdala nad głową, jest mmm, ja, ja już mam dosyć wszystkiego, nie? No ale tam chodzę, yy, pogadałem chwilę z hydraulikiem, zapłaciłem mu, on mi tam opowiada, jak to będzie po postawione i tak dalej, jak będą szły liczniki, wszystkie, no ogólnie wiecie, takie bardzo czysto teoretyczne, opowiada mi, jaki grzejnik muszę kupić, jakie wymiary, czy od dołu, czy od góry zasilam, wiadomo, bla, bla, bla. Czad, spędziłem tam z dwie godziny, myślę, ponad dwie i pół, myślę, mówię, dobra, wracam do domu. To była, nie wiem, trzynasta z minutami. Wracam do domu, też jeszcze coś zjem na szybkości przed strumykiem, nie? I tak, cały zgrzany. A, i samochodu nie mam, nie? Żeby nie było. Nie mam samochodu, bo oddałem do car detailingu i odbieram dopiero prawdopodobnie albo w środę, albo w czwartek. Więc nie mam samochodu. Zamawiam Ubera. <laughs> Jak Uber to kom? Przepraszam, nie, nie, nie. Zwykłego Ubera zamawiam. Okazuje się, że chłop nie ma klimatyzacji. Więc jest upał. W Warszawie jest tam, nie wiem, jest dwadzieścia chyba pięć czy dwadzieścia sześć stopni, więc upał. Chłop nie ma klimatyzacji. Okazuje się, że ma na korbkę, kurwa, te, te szyby. Więc na korbkę już P P W mam i odchylam tę szybę, ona ee, wiesz, uchylam sobie szybkę, umieram, kręci mi się w głowie, mam maseczkę jeszcze na twarzy, no bo jak jestem chory, no to nie będę mógł prychał w aucie. No więc mam maseczkę, uchylam tak, żeby nos, kurwa, można było, no jakiś koszmar, totalnie ten. Mówię, dobra, pójdę do sklepu, do apteki, która jest niedaleko mnie i do sklepu, żeby sobie kupić jakąś wodę, czy jakąś napoje, zimne, cokolwiek, żebym się schłodził, czy cokolwiek. Idę do apteki, proszę te, więc mam te rzeczy. Tam pani w aptece była kolejka, bo tam ludzie, starzy ludzie to wiecie jak wygląda w aptece. A, proszę pani, jak kolano mnie boli. A pani, no dobrze, ale to maść przeciwbólową pani chce? Taką zapobiegawczą, żeby nie bolało. <laughs> A czyli przeciwbólową. Ale jest taka, co z przyszłością działa, że jak tu rano będzie, wiem, że boli, to wezmę wieczorem. Jezus Maria! Weź kurwa maść i te... No ale dobrze, starzy ludzie, trzeba ich szanować, więc wyczekałem w tej kolejce. Ona se kupiła tą maść. Jebać stare baby prądem, wiadomo. I, no i kupiła se maść, ja podchodzę, mówię, proszę pani, dzień dobry, poproszę coś zapobiegawczo. <laughs> Kurwa, właśnie powiedziałem, że to samo powiedziałem, co ta stara baba. No ale wiadomo, yy, wziąłem jakieś zapobiegawcze leki na grypę, jakieś witaminę C i tak dalej, i tak dalej, witaminki, wiadomo, D, C, wszystkie jakie są. No i wziąłem, zajęło mi to, nie wiem, trzydzieści sekund, zapłaciłem, wyszedłem, idę do Carrefoura.
Wchodzę do Carrefoura. <laughs> No i widzę, taka dziewczyna stoi, młoda dziewczyna, nie wiem, z osiemnaście pewnie lat ma. Stoi i takie ankiety przeprowadza a propos palenia papierosów. No i tak wchodzi, ja tam często akurat takie dziewczyny stoją, więc tylko przychodzę sobie tam z boku. Czat, ja wyglądam jak nieszczęście, tak. Włosów rano nie umyłem, bo się chujowo czułem. Jestem w jakimś kurwa dresie, bo poszedłem na budowę, no to nie będę ten. W jakichś brudnych butach, bo poszedłem na budowę, no więc tam będzie mi się kurzyć, nie będę nic ładnego zakładał. Włosy mam jakieś na lewo, na prawo, w jakimś dresie, parszywe buty. W ogóle no jakiś koszmar, nie? Wyglądam jak nieszcze, jak bezdomny wyglądam. No i wchodzę do tego sklepu, kupuję tam sobie co chcę. Biorę tą siatkę, jak takie nieszczęście, kurwa, idę z tą siatką, głowa w dół opuszczona, zgarbiony. Za sobą ciągnę, kurwa, tą siatę, bo nie mam siły w rękach, bo mnie wszystko boli. Wychodzę, <laughs> a dziewczyna podbija i mówi: cześć, a już myślę, dobra, nie palę. A ona, nie, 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 mogę zdjęcie? <laughs> Tak podnoszę, uśmiecham się tak, czy ty widzisz, jak ja wyglądam? Ona, nie, no ja wiem, ale to dla siebie takie zdjęcie, bo oglądam cię od czasów jeszcze Terefery z Jasiem. <laughs> A ja tak, i ty mnie poznałaś. A ona, no, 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 bo tam na Instagramie widziałem jakieś zdjęcia wrzucałeś. Mówię, no można, można, więc się uśmiechnąłem już trochę na siłę, ale chwilę sobie pogadaliśmy. No ale na końcu zapytała się, czy palę, czy nie chcę ankiety wypełnić, także no nie palę, nie, nie wypełniłem ankiety. Ale no to, to jest najgorsze zdjęcie prawdopodobnie, jakie zrobiłem sobie z osobą drugą, która chce zdjęcie i nie przez tą osobę, bo dziewczyna bardzo miła, bardzo ładna, żeby nie było. Ale ja wyglądam kurwa jak bezdomny, nie? Ja domyślam się, jak ona musiała się zawieść, nie? Miała kiedyś idola, Tereferę. No, ukryte słowo challenge. I zobaczyła go na żywo. dziesięć lat później. Kurwa, kłębek nieszczęścia. No jest jak jest. Ale yy, bardzo miła dziewczyna, no uśmiechnięta, radosna. Ja trochę wyglądałem jak taki alkoholik <laughs> po czterdziestce. No ale jest jak jest.